Panie kierowniku, łapówka.
Dzięki.
Mamy to nagrane. Wiesz, który to już jest dzień?
47.
Czwarty. Co tu się dzisiaj dzieje? Co za plany mamy?
No jak to kończę stół.
To nie malowałeś na drugi raz?
Nie widzę potrzeby.
Dobra. No to się montuje stół. Tu będzie malowane. W ogóle przestał mi działać, kurwa, wentylator w aucie. I tak trochę się grzeje.
Przypadek? Nie sądzę.
No nie wiem, stary, raczej nie, bo jak już wracałem od tego mechanika, to klima już mi nie działała. A później odpaliłem tam trzeci raz czy czwarty i już w ogóle mi wentylator przestał działać. Nie wiem, czy mam do niego dzwonić z tym, kurwa, czy...
Chyba dzwonić, no. Może coś tam rozbierali, odłączyli.
Próbuję się dzisiaj nie przeciążać, bo jak kurwa kaszlałem, to myślałem, że mi urwie plecy. <laughs> No, takie tam kurczę zabawy, ale fajnie, no widać tą ścianę już powoli schnie. Są jeszcze jakieś plamy, no ale te plamy to jeszcze będą i będą.
No jak na to, że jeszcze padało, to źle nie jest.
No, było gorzej.
No widać różnicę po prostu, że ona jest po prostu jaśniejsza cała.
No dobra, to ja się biorę za malowanie.
To dla mama. Es chujo cheetah.
Warsztat twojej starej.
No i spoko to jest, ci powiem. Do robienia kresek.
Co jest spoko? Tak? Ale to przestawiłeś sobie, że był ten kąt? No tutaj, bo mówię, że to nie ma kąta, nie?
Nie, ale to wiesz, dla odległości na takim czymś, takim kawałeczku, ja tego już któryś raz używam.
Tak?
No. No, łatwiej troszkę, nie?
Przydaje się.
Wiesz, 6 mm i już masz 6 mm, 6 mm, nie?
Aha.
Już masz kreseczki.
O.
Patrzcie, co tutaj Jacek odjebuje. Jacek, kurwa, pan kierownik, a nie Jacek. Już mamy taką fajną, taki fajny stojący stół.
No, z blatem.
No, z blatem i da się coś robić.
No.
Jedyne 1,80 m.
Metr na 1,85 m.
Tak.
I to jest dobra wielkość, myślę, bo tak jest troszkę zapasu, a na głębokość jest chyba sztos.
No. Tak.
Także to tak swobodnie może zostać.
A ja zaczynam się bawić w ślusarza. <laughs> Bawić. Rozpoczynam karierę ślusarza. Bo tutaj, no, robią takie słabe teraz te fotele, że to pękło.
Ciężka praca. Kurczę.
Z powodu tego muszę to naprostować, o tą dziurkę, tą spawereczką. Ale nas... Co jest, kurwa? No, sorki. Ale... <laughs> Ale... No, muszę też zmłotkować, żeby wyprostować to. Także... Bawmy się i radujmy. Także pierwsza taka prywata tutaj będzie się
Zaczęło.
od Janie Pawlać. Od Janie Pawlaczyć. O, fotelik prezesa. I co? Kurczę pieczone, no co? No, trzeba działać, nie? No dobra, no to jakoś to muszę tutaj wyłonaczyć, tylko jak ja to mam walnąć, żeby tego nie połamać do końca? Jest to proste, ale też nieosiągalne. Ale powinniśmy tutaj zawiesić sobie tablicę do kosza. <laughs> Tutaj na przykład.
Tu, na tym, ty, ale to taki wystrój nawet byłby dobry.
No.
Tutaj w fotelu.
Kurde, proszę państwa, to się narodziła już koncepcja.
Ja plan.
Tutaj będzie tablica do kosza. I będziemy sobie...
Tylko kurde, że wysoko, za blisko sufitu, co? Będziesz łatwo trafiać w sufit.
No to da się trochę niżej, tak żeby było metr pomiędzy sufitem, nie? <laughs> Czemu by nie, nie? <laughs> Dobra, trzeba stuknąć znowu parę razy i zobaczymy, czy pomoże. To spoko.
No pan ślusarz przez duże G, kurde, można powiedzieć. <laughs> No prostuje się, fajnie, fajnie. Kurczę, no nie wiedziałem, że ja mam taki talent. Programisty to są, kurczę, no niezawodni, no do wszystkiego. I tego nie umieją, i tego nie umieją, nie? <laughs>
<laughs> Różnych wielu rzeczy nie umiem.
No. On ma jakieś przed wami tajemnice. Kazał mi włączyć kamerę. A nic.
No nie chcę mówić wszystkim o moich przy ludziach, o moich liszajach na liszajach. To bez sensu.
No tak, tak. Nie głupio by było, kurwa, jakbym się jeszcze wycierał, nie? Z tego wysysania. To by było obrzydliwe, nie? <laughs> O, jeszcze z 2 mm i będzie podprostowane, później szlifowanko i spawanko. Tak jest. I skasuję tego gościa, który mi to dał. A, kurwa, to byłem ja. <laughs>
A chuj, też go skasuję.
No, skasuję go. Albo wiem, co zrobię. Poproszę go, żeby mi... <laughs> Kurde, nawet nie ma śladu z tego, z obijania. <laughs> Co za ślusarz, ja pierdzielę. Ej, zazdroszczę ci, kurwa, że mnie znasz. Fajnie, ale jeszcze troszkę. Kurde, kiedyś to biurko z pokoju bym tutaj przetransportował. Ale do tego tanga chyba będzie trzeba dwojga. Albo i nie, zobaczę. Kiedyś to zrobię. Dopiero trzeci miesiąc to planuję. Właśnie się zastanawiałem, czy sobie nie zdupczyłem tego podnoszenia tutaj, nie? <laughs> Tego siłownika, ale coś kurde nie chce się podnosić, chyba że to jest na maksa podniesione, ale nie wygląda. Czekaj, usiądę. A nie, dobra. To było na maksa podniesione. <laughs> Haha, Maciuś, ty geniuszu. Jaki ty jesteś mądry. Że on jeszcze Nobla czy tam Darwina nie dostał. Nie wiem, co jest bardziej prawdopodobne. Lecz się domyślam. Ładnie, ładnie, prościutko. Uuu, trzeba naprostować.
Widzicie, nie jest idealnie. Jeszcze no milimetr brakuje, ale myślę, że jakoś to... A, bo dobra, jeszcze walnę za dwa razy. Dobra. To teraz szlifowanko. No to jest koszt bycia idealny. Dobra, obszlifowane delikatnie. O, tutaj obszlifowane ranty, żeby chwyciło. Tylko to jest cieniutka blacha, nie? To muszę trochę z tego amperażu zejść. Tak mi się zdaje. Wydaje mi się, że tak księga spawacza mówi. To już ładnie zabezpieczone. Obszlifowane. No i jazda. Paszta i uczta. Jak będziecie chcieli te firmy spawalnicze zakładać, to wspomnijcie później o mnie dobrym słowem. Paciorka zmówcie, nie? Dobra, włączona. To jazda! O kurwa. Aha. <laughs> 2 centymetry obok tego, co miałem spawać. Kurwa. Ale fajnie zadziałało. Uhu, kurwa. O kurwa, co za debil. O kurwa. Wydarzyły się rzeczy dziwne. To znaczy, krzesło mi zaczęło strzelać. A najprawdopodobniej siłownik. Fajnie jakby nie wyjebał mi w dupkę, kurde, jak będę siedział na nim. No patrzcie, co kierownictwo robi. Cały dzień jedną szafeczkę. <laughs> Chyba źle trafiłem, kurwa. Dobra, koniec dnia 44. Co tu się dzisiaj wydarzyło? Wydarzyło się parę rzeczy.
Tego lepiej nie nagrywaj. Właśnie.
No patrzcie, patrzcie. Jest pierwsza półeczka.
Szuflada. Chciała wyjeżdżać.
Ajajaj. Coś nie poszło.
Wszystko poszło.
A, tak chujowo ma być, dobrze.
Tak.
No dobra. To się zrobiło to. To się zrobiło. Oto ten stolik. Troszkę się pospawało, choć mam lęki małe <laughs> na tym usiąść. Spaw, no oceniam na 3 na 10, ale przy moim skillu to jest 7 na 10. Trochę się farba też spaliła. Jackowi się parę razy przeklnęło.
A.
Ale to w normie.
Wszystko w granicach zdrowego rozsądku.
Tak jest. To już prawie wyschło, więc jutro będzie do pomalowania trzeci raz. Mam nadzieję, że pokryję już na żółto, jak nie to 4 razy pomalujemy. Będziemy malować aż do skutku, aż będzie ładnie wyglądało. Dzień 45. Kierownika na razie nie ma, bo robię jakąś swoją prywatę, ale mam nadzieję, że przyjdzie. Tak, pewnie kierownik ma w planie dokończenie tej szuflady. Ja mam w planie zrobienie tego, znaczy pomalowanie na trzeci raz, bo widzę, że są przebitki. Sprawdzę, co z tym, ale nie. Wczoraj popełniłem jeden błąd. To znaczy za dużo obspawałem tego naokoło. No, powiem szczerze, że to nawet gorzej wygląda w obiektywie niż na żywo. W każdym razie obspawałem to naokoło. I to był błąd. Powinienem zrobić to punktowo, ze względu na to, że w środku jest siłownik, który odpycha tą rurę w górę albo w dół. No i nie wiem, właśnie mam dwa pomysły. Albo to tak zostawię, to jest pierwszy pomysł. Albo drugim pomysłem jest to, żeby dospawać. Zostało dospawać tutaj stalową blachę, ze względu na to, że boję się, że ten siłownik mi wystrzeli. Ale chyba to oleję. Bo wiecie, dosyć duża jest siła tego siłownika, a ja wczoraj mi coś zaczynało tam strzelać, jak to wyspawałem. W ogóle muszę to doprowadzić do składu i ładu. Bo strasznie źle to wygląda. No, muszę to doprowadzić, nasmarować ładnie. No i podejmę decyzję później jeszcze. Przecież ten siłownik jest tutaj, więc to by się musiało przebić przez taki gruby metal. Znaczy gruby, to jest jedynka najprawdopodobniej. No i tak, jedynka blacha to jest dosyć sporo, więc nie wiem, czy się bym tego obawiał. W każdym razie tym się dzisiaj zajmę, ale mam jedną małą niespodziankę. Zrobiłem zakupy. Pewnie pytacie, jakie zakupy.
A no fajne. Mam nadzieję, że się sprawdzą, bo mam pewne problemy z moim poprzednim dostawcą. Kupiłem sobie drugą parę mikrofonów. Takich o, one będą robić jako zapasowe. Kosztowały mnie 200, a tamte kosztowały mnie 1700 z DJI, ale niestety zwróciłem je ze względu na to, że przestały działać na iPhone'ie. No i teraz już czekam jakiś miesiąc na to, żeby mi oddali na gwarancji, bo oddałem je miesiąc temu na gwarancję. Jeszcze ani widu, ani słychu. Nie wiem, ile oni mają czasu. Wiem, że mają 2 tygodnie czas na zwrot, a na gwarancję nie wiem. Musiałem się dowiedzieć. Dobra. W każdym razie sprawdziłem testy na internecie. No i wygląda obiecująco. Też są to mikrofony pojemnościowe, więc fajnie, fajnie. Taki zapasik jest ok. Ulanzi. Nie wiem, czy jest taka potrzeba, ale w tym statywie, który mam z firmy Hohem, nie wiem jak to się czyta, musiałem pierw naładować statyw na fulla, więc z tym też tak zrobię, żeby... Właśnie nie wiem, żeby czemu. Chyba jest coś takiego jak pamięć. I prawdopodobnie baterie mogą mieć pamięć, tak? Jeżeli dobrze rozumiem. No i trzeba to naładować do fulla. Dobra, dozo. A nie, czekaj. <laughs> Czekaj. Pokażę wam, jak to wygląda. To wygląda tak. Bardzo podobne do tego z DJI, tylko widać, że trochę słabsza jakość. I sam mic wygląda tak. A tak wygląda odbiornik. No nie wiem, zobaczymy. Jak się sprawdzi, to fajnie. Będą dobre zapasówki.
Dobra, i mogę wam powiedzieć rzeczy, których macie nie robić w takich sprawach jak ja. Bo błąd był taki, że tutaj dałem szmatkę, a tu szlifowałem. Nie może tak być, ponieważ szmatka może się wkręcić w tarczę. Druga rzecz, <laughs> po drugie nie szlifujcie na siebie tarczą. A i trzecia rzecz, jak zmieniacie tarczę w kątówce, to odłączajcie z kontaktu. Dobra. Teraz pojadę ręcznie tam, gdzie nie było szans dojechać kątówką. No, papierem 233 to ja to mogę. No i czas wziąć się za trzecie malowanie tego dziada, ale ze względu na to, że szlifowałem blisko niego, to jeszcze go wytrę z jakichś ewentualnych opiłków. Chociaż to i tak będzie miało małe znaczenie, ale pro forma. Kurde, moje plecy dalej bolą. Nie mogę za dużo siedzieć, bo mnie bolą wtedy też od tego plecy. Tylko leżenie mi pomaga. Ma takie życie. Nie wiem, czy w sumie bardziej pobrudziłem ten stół szmatą, czy nie, ale walić to. Patrzcie, kto się zjawił. Pełen wigoru i werwy, co najważniejsze, w dobrym humorze. <laughs> No ale to jego ostatni dzień tutaj.
Na zawsze.
No zawsze. Już mi się smutno robi. Jak będą zakładali firmy malownicze. <laughs> Nie ma benzyny, ale jest wodozyna i z nią też to <laughs> wyczyszczę. Kurwa, boję się, że zaraz mi stanie. <laughs> No i elegancko tego. Kurwa, nie poznać, że ktoś coś tu robił. <laughs> Nikt by się nie kapnął, że tutaj było coś robione. Widać, że to spaw? No widać, ale to że oryginalny. No jak maszyna, no. Tak więc już wiecie, jak lakierować, wiecie, jak spawać. Teraz tylko nasmaruję to i będziecie ślusarzami. No i kurwa, no. Nie ma za co, po prostu nie ma za co. <laughs> Tak jest. Ja jestem miły. Po prostu jak będziecie zakładali firmę, to wiecie, co robić. Nie będę się powtarzał. O, świecić się na zielono. Dobrze. Patrzcie się, już kierownik dostał obrożę tutaj przeciwpchelną i... <laughs>
Tata miał wczoraj 3 kleszcze po pobycie na działce.
Serio?
No. Jednego znalazł jak chodził, a dwa takie wbite, ale one były dosłownie wielkości, kurde, no małej, bym powiedział.
Wbite już?
No.
O kurde.
Ale martwe wbite. To taka dziwna sytuacja z tymi małymi.
Martwe wbite. Tym kontynuujemy pracę. Trzeba było zrobić małą korektę spawania, ale tutaj już ładny heft poszedł. I zaraz bierzemy się za oliwienie. Już nie wiem, czy to wyschło już. Minęło 20 minut. Tam pisali, że 20 minut to kolejną warstwę można. No, jest ładnie odcięte. No, kurczaczki, nie chce się odkleić. O, spawę ze drenażykiem. Bardzo dobry pomysł.
Coś ty ciula. To wkręta, wkręta pewnie.
I teraz bierzemy szpraja. Tutaj mamy ładną oliwkę w sprayu. I zapsikujemy.
Ten.
No i zapsiukane. Elegancko tego. A widzę, że u ciebie też się coś udało, czy nie?
Co to kurwa haczy? Przecież tam nie ma co haczyć.
Ładnie nasmarowane. Paluszkiem, jak księga nakazuje. No i dobra, zaraz robimy testy.
Czego?
<laughs> Czy działa? No i gotowe. Teraz wkręcamy tylko siedlisko, pod warunkiem, że znajdę śruby do niego. I jest dobrze. No. I testujemy.
Patrzcie się, co kierownik stworzył.
Jak widać, troszkę to spieprzył, no ale lepiej jakby na dole była taka przerwa jak pomiędzy pierwszą a drugą, nie?
O.
Bo jak się wygnie to dno na dole, to już zacznie trzeć.
Nie może skrócić się o centymetr?
No mogę, no.
Nie wiem, czy to nam będzie przeszkadzało, no jak nie, to nie trzeba, nie?
No zobaczymy, no. Jak zacznie trzeć, to się wtedy to robi.
Możecie teraz klaskać na te arcydzieło. Klask, klask, klask. Teraz podziwiajcie. Brawo, brawo, bravissimo. O kurwa. To się wydaje, że to jest lekki, kurde. O kurwa. No już przyszedłem, bo kurwa słyszałem, no Mati, przyjdź, ja pierdolę, nic się nie uda bez ciebie. Chciałem dziś odpocząć, nie, ale nie dał rady. No Mati, bo zrezygnuję.
No, także widzicie, jakie schizy chłop ma.
Mati, bo zrezygnuję.
<laughs>
No to testujemy, panie dzieju. Chcesz być pierwszy?
Nie.
<laughs> Sprawdzamy, czy nie walnie. O kurwa. Mamma mia. Jezu, wygodniej niż było. Widzicie? O kurwa.
Wpadł?
No. O kurwa. <laughs> Coś się tam wydarzyło niedobrego.
Może być nieszczelny.
Kurwa. <laughs> Coś się zepsuło. No to nie fajnie. <laughs> Nie można już odblokować, zajebiście. No, to wszystko się udało. Wszystko poszło według planu. Jest git. Polecam się. No dobra, kierowniku, to koniec dnia 45. A, zabrał mi on siły witalne. Pospawałem, ale przestało działać. Dobra, pomalowałem to oto to. I jeszcze oprócz tego zostały zrobione szuflady. No i nie pochwalił mnie, tylko mnie opierdala, jak się walnę nazwami.
No.
Powiedziałem, że zostały zrobione szuflady.
Zostały, no.
No i nie pochwalił znowu.
A co mam pochwalać?
No jak ostatnio powiedziałem półki, to kurwa mnie opierdoliłeś.
A, szuflady, no brawo Mati.
No, no super.
Brawo, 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 bravissimo.
<laughs> No, da się, ale nie trzeba było. No. Co teraz sprawdzamy, jak to schnie, czy to schnie?
Teraz sobie tak dumam właśnie, że tu będzie i tak problem.
Czemu?
Bo dotąd jest ziemia. Dlatego pewnie ten róg jest chętniej mokry sam na dole.
Aż tak wysoko jest tutaj?
No tak.
No to jakiś styropian mi się już dało tam wjebać. A to kiedyś.
Kiedyś, no.
Dobra. Nara.